Widzę, że bardzo ci śpieszno na obrady.
Mamy sprawę niecierpiącą zwłoki, wybacz.
Zwłoki. Tak, widziałem. Zresztą nie obchodzi mnie to. Ja usłyszałem, co chciałem.
Co takiego?
Na tronie Aedirn zasiądzie prawowity następca tronu. Zapanuje pokój. Czego chcieć więcej?
Książę Stennis? Jest tutaj?
Król Stennis. Koronował się 2 dni temu w Vengerbergu i tylko przysłał wieści. Będzie dobrym królem.
Truciciel, tchórz i krętacz. Książę Stennis. Trząsł się z obrzydzenia, gdy przemawiał do chłopów. Pogarda wylewała się z niego kaskadami. Jednak nie zasługiwał na samosąd. O taką sprawiedliwość walczyła Saskia. Książę Stennis I, syn Demawenda III, został 17. królem Aedirn. Zdobył serca ludzi. Został okrzyknięty nadzieją narodu. W końcu zniszczone królestwo potrzebowało władcy, wrażliwego na los poddanych.